Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie w Mazowieckim Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia na historycznym wydarzeniu. Jak wiecie Państwo, wydarzenie to dotyczy podpisania umowy darowizny dzieła, które otrzymaliśmy od pani Magdaleny Fangor, wdowy po wybitnym artyście Wojciechu Fangorze. W szczególny sposób pozwolicie Państwo, że powitam w sposób symboliczny naszą panią Magdę Fangor, która ze względów zdrowotnych nie może być dziś z nami, ale bardzo się cieszymy, że jest z nami dzisiaj pan Piotr Patkowski, prezes Fundacji Promocji Twórczości Wojciecha Fangora, a jednocześnie syn pani Magdy. Serdecznie witamy, panie Piotrze. Witamy pana wicemarszałka województwa mazowieckiego, pana Rafała Rajkowskiego, ambasadora naszych radomskich spraw, spraw ludzi sztuki i nie tylko w naszej instytucji. Serdecznie panu dziękujemy za obecność. Szanowni Państwo, witam również Was, przedstawicieli mediów, którzy bardzo chętnie zawsze do nas jesteście zapraszani i, i, i mile widziani. Serdecznie dziękuję, że dzisiaj jesteście z nami w tak wyjątkowym historycznym momencie. Szanowni Państwo, to, tak jak powiedziałam, wyjątkowy moment dla naszej instytucji. Moment, w którym historia, sztuka, ale przede wszystkim emocje łączą się w jedno. Jestem zaszczycona i dumna, że ta unikatowa twórczość, te unikatowe dzieła Wojciecha Fangora zatytułowane Siedem Magdalen, które Państwo widzicie tuż za nami, przedstawiające małżonkę wybitnego artysty, stają się w dniu dzisiejszym perełką naszej kolekcji. To wyjątkowe dzieła. Cieszę się również, że te składające się z siedmiu monumentalnych obrazów dzieła nie zostały rozproszone, panie Piotrze. Bardzo dziękujemy, że cała ta siódemka wybitnych dzieł trafia właśnie do ekspozycji i do naszej instytucji. Siedem Magdalen, szanowni Państwo, pozwolę sobie tutaj troszeczkę przybliżyć, to nie tylko dzieła sztuki. To wyjątkowy gest pełen miłości, zaufania. To można powiedzieć zachwyt nad kobietą, nad muzą, nad postacią wyjątkowej kobiety w życiu wyjątkowego artysty, pani Magdaleny Fangor. Jak wiemy, szanowni Państwo, mówię to z ogromnym wzruszeniem, te dzieła są bardzo bliskie sercu pani Magdaleny. I to dla nas Również wiemy, że pani Magdalena e, nigdy nie chciała się rozstać z tymi dziełami, więc dlatego mówię to z takim wzruszeniem, że tym bardziej jesteśmy wdzięczni, zaszczyceni, że te dzieła dzisiaj znajdują się w zasobach. Za chwileczkę po podpisaniu aktu darowizny staną się, e, zasilą zasoby naszej kolekcji. Panie Piotrze, Pani Magdaleno, z serca dziękujemy. Dziękujemy całej rodzinie, w szczególności Pani Magdalenie, którą dzisiaj reprezentuje z nami syn, prezes, przyjaciel naszej instytucji, pan Piotr Fangor. Pani Magdzie proszę przekazać wyrazy, przepraszam, pan Piotr Patkowski, to ze wzruszenia.
Pan Piotr Patkowski.
Pani Magdzie życzymy dużo zdrowia i serdecznie ściskamy i pozdrawiamy. Panie Marszałku, może...
Cóż ja mogę dodać do słów, które wypowiedziała przed chwilą pani, pani dyrektor, witając wszystkich obecnych na dzisiejszej konferencji. Otóż ja bym chciał to skwitować kilkoma takimi zdaniami, czy, czy bardziej cennymi słowami. Oczywiście tym najważniejszym jest słowo dziękuję bardzo serdecznie. Mam tą niebywałą przyjemność, kiedy poznałem pana Piotra. Wiedziałem, że to jest człowiek, który ma jasno wyznaczony też cel. Żywiłem nadzieję, że uda się pana Piotra przekonać do też tego pomysłu, aby Fangor, jego największa wystawa, była ulokowana w miejscu, gdzie, gdzie żył, gdzie, gdzie tworzył, a więc w tej południowej części województwa mazowieckiego. To, jak Państwo wiecie, powoli staje się faktem. Jesteśmy w trakcie, w trakcie pewnych czynności, działań. Mam nadzieję, że tutaj będziemy wspólnie, jak do tej pory, też działać na rzecz kwestii powstania jak najszybciej tej przestrzeni, która będzie, że tak powiem, dawała możliwość ekspozycji wszystkich dzieł, znaczy w ilości największych dzieł Fangora w, na świecie. Jestem tym bardzo mocno zbudowany, podekscytowany i ja nie ukrywam faktu, szanowni państwo, że kiedy dowiadujemy się na dwudziestoleciu, które tak niedawno obchodziliśmy, Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia, że takim gestem dobrej woli, ale też zrozumienia też jakby kierunku, w którym działa ta instytucja, pan Piotr podejmuje decyzję jako prezes fundacji, że przekazuje oryginalny, sygnowany podpis Fangora. Spytacie Państwo, jaki to jest koszt? Oczywiście bezcenny. To można sobie tylko wyobrazić na tle dzieł Fangora, które osiągają miliony, ile może taka, taka sygnatura podpisu Fangora kosztować. A dziś, szanowni Państwo, siedem Magdalen, które Jak rozumiem, artysta stworzył dla swojej małżonki. I małżonka była bardzo mocno emocjonalnie związana z tym, z tymi obrazami, więc tym bardziej chcę bardzo serdecznie ukłonić się, podziękować oczywiście pani Magdalenie, ale panie Piotrze i panu, tak? Ja za, za to, że potrafi pan też wykonać taki gest dla tej instytucji. Musicie państwo mieć świadomość, że wartość tych dzieł za nami to jest wartość bezcenna, to nawet nie, nie jesteśmy w stanie określić. Mówiąc, że dzisiaj dzieło Fangora to jest, to są miliony, więc wyobraźcie sobie Państwo, jaka może być wartość tych dzieł, które akurat za nami, tych siedem Magdalen jest prezentowanych. Wydaje się słowo bezcenne jak najbardziej tutaj pasującym, <laughs> najbardziej pasującym, ale proszę mi wierzyć, że ten gest i postawa, którą kieruje się pan Piotr, jest rzadko spotykana, a jednocześnie wręcz no, tak mocno imponująca, panie Piotrze, że w imieniu zarządu województwa jestem w stanie bardzo serdecznie też panu podziękować jeszcze raz i liczę, że ten projekt, który dzięki decyzji przede wszystkim pana będziemy dalej realizować, powstanie i będziemy wszyscy dumni, w sposób bardzo konkretny uhonorujemy pana tatę jako wielkiego artystę, który tworzył w tym miejscu na ziemi.
Wielowymiarowo.
Dziękuję za te wszystkie podziękowania i tak dalej. Chciałem w imieniu mamy, rodziny i fundacji przede wszystkim podziękować dyrekcji muzeum i panu marszałkowi za znakomitą współpracę dotychczas. Um, <clears throat> Pracujemy nad tym projektem już chyba prawie dwa lata. Niebywała koncepcja. Wiąże się z marzeniami Fangora, które, które miał wiele lat temu, żeby jego stała kolekcja była właśnie w Radomiu, więc zaczątki tego zrobił sam, a my teraz chcemy kontynuować ten, ten pomysł i a, dyrekcja, z, znakomita współpraca z dyrekcją i z panem marszałkiem. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możemy to zrealizować. Mam nadzieję, że to dojdzie do skutku niedługo. No i drugi projekt, który, nad którym pracujemy, to jest przekształcenie domu, w którym mieszkał i tworzył Fangor i moja mama. A filię muzeum, gdzie ludzie też będą mogli zobaczyć, publiczność będzie mogła zobaczyć, jak, jak oni żyli, jak oni tworzyli i, i podzielić się tym z, ze wszystkimi. Także a, to po pierwsze dziękuję bardzo za wspaniałą współpracę. A, a po drugie, no chciałem tylko potwierdzić e, naszą deklarację e, z uroczystości dwudziestolecia. E, z, z wielką e, przyjemnością e, zadeklarowałem, e, że chcemy zrobić taką darowiznę i teraz e, podpieczętujemy to. E, Jesteśmy szczęśliwi, że te dzieła będą w dobrych rękach, a przede wszystkim, że będą pokazywane publiczności, bo wiele muzeów a, bierze darowizny, ale one potem zostają gdzieś w magazynach i nikt ich nie widzi. Tutaj mamy wspaniały projekt, który będzie otwarty dla publiczności, otwarty dla województwa mazowieckiego, ale dla całej Polski i całego świata, bo to będzie chyba jedyna stała wystawa Fangora, dzieł Fangora. Także jeszcze raz dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, właściwie już padło tyle słów deklaracji współpracy wspaniałej. Ja uczestniczę w tym, jestem szczęśliwy i dumny, że, że jestem częścią tego projektu. Tutaj świetna współpraca między właśnie fundacją, panem Piotrem, tu, tu z Pawłem rozpoczęliśmy jakiś czas temat, ale, ale rzeczywiście tu zarząd województwa, województwo mazowieckiego i tutaj pan marszałek, który jest ambasadorem tej sprawy, i pani dyrektor, która też jest tutaj z nami. Myślę, że, że dobre pomysły, dobre koncepcje, idee, one się, to jest kwestia czasu, że się po prostu urzeczywistnią. Ja jeszcze tak podbiję temat tych dzieł. Ja, proszę Państwa, Wojciecha Fangora spotkałem kilka razy w życiu. Jako student miałem okazję uczestniczyć w takiej prelekcji jego na temat sztuki. I, i to wywarło bardzo wielkie wrażenie na mnie jako, jako młodym człowieku, który, który w jakiś sposób się związał ze sztuką. Te obrazy są wyjątkowe oczywiście z wielu względów i formy artystycznej, plastycznej, kompozycji, bryły światła, nawiązania do wielkiego mistrza, jakim się zapewne inspirował Picassa. Ale jest to unikat, bo w tych pracach jest to, co w sztuce jest najważniejsze, emocje, I to, że one zostały podarowane konkretnej osobie, bliskiej, ukochanej żonie. I proszę Państwa, to, że one nie były pokazywane, one właściwie były pokazywane jedynie w dwa tysiące dwunastym roku na wystawie Wojciecha Fangora w Krakowie, w Muzeum, w Muzeum Narodowym. dziesięć lat później w Mazowieckim Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia na wystawie zorganizowanej w stulecie urodzin mistrza. I tu już pozostaną dzięki właśnie wspaniałej woli, wspaniałemu gestowi pani Magdy Fangor, ale także całej rodziny z, z panem Piotrem tutaj reprezentującym. Także dołączam się do, do podziękowań. Dziękuję bardzo. Myślę, że ta świetna koncepcja, ona się urzeczywistni.
Szanowni Państwo, ja jeszcze pozwolicie, że podziękuję Pawłowi, Pawłowi, bo to wyjątkowy człowiek, kurator, pewnie znacie Pawła, pracuje w naszej instytucji, człowiek oddany sztuce i tutaj razem z panem dyrektorem Łukaszem Rudeckim no, tworzą niesamowity team i oczywiście mojej skromnej osoby, bo tak trochę też i tu współpracują z fundacją pana Piotra Patkowskiego, z fundacją, która promuje twórczość Wojciecha Fangora i dziękuję panowie za takie zaangażowanie, za, za wiele rozmów, za, za naprawdę oddane serce, bo chociażby teraz również, tak jak powiedział pan Piotr, drugi nasz projekt, przygotowujemy się do operatu szacunkowego posiadłości pana Wojciecha Fangora w Błędowie i to naprawdę są godziny ciężkiej pracy. Serdecznie dziękuję i, i myślę, że mocno to doceniamy, prawda, panie marszałku? A teraz, szanowni państwo, pozwolę sobie e, zrobić coś dla mnie wyjątkowego, dla naszego miasta, dla Mazowsza, dla całej Polski, myślę, że i świata. I jestem z tego niezmiernie dumna i zaszczycona, że to właśnie ja mogę złożyć podpis razem z panem marszałkiem. Pan Piotr jest przedstawicielem pani Magdy Fangor, która już złożyła podpis, tak? Pan potwierdzi, panie Piotrze? Szanowni Państwo, słowo ciałem się stało.
Myślałem, że wy będziecie wychodzić.
Radom jest wielki. Dziękujemy panie Piotrze, że to właśnie to miejsce na ziemi wybrał zarówno pana tata, jak i pan. Serdecznie za to dziękujemy. Jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.
Piątecznie dziękuję.
Serdeczne podziękowanie. Dziękuję.
Oczywiście panie marszałku serdecznie dziękujemy za wsparcie samorządu województwa mazowieckiego.
Gratulacje, pani dyrektor. To co, to może zrobimy sobie zdjęcie.
Tak.